Dzień dobry, Karolina Tomaszewska. Na tym filmiku chciałabym przedstawić Wam taką podstawową obsługę programu Rewizor G T. Podstawową obsługę, czyli w tym momencie chciałabym przedstawić Wam takie podstawy dotyczące wprowadzania niezbędnych danych, jeśli chodzi o założenie firmy. Na egzaminie zawodowym, jeżeli będziecie podchodzić do egzaminu zawodowego A U trzydzieści sześć, A trzydzieści sześć, na liście podmiotów nie będzie żadnych firm. Dostaniecie czyste konta, będziecie mogli jedynie wpisać swoją firmę. I teraz tak, jeżeli chodzi o nazwę, o nazwanie takiej firmy, nie jest to istotne. Dlatego nie jest to istotne, ponieważ na egzaminie nie jest oceniane to, co robicie w rzeczywistości, tak w programie, tylko oceniane są efekty tej pracy, to znaczy wygenerowane dokumenty. Dla nauki przyjęłam, że będę robiła zadanie salon. To jest zadanie praktyczne z roku dwa tysiące siedemnastego, ale co film będę je aktualizowała o kolejne rzeczy. To znaczy, że jeżeli tutaj mamy zakup, później P Z, korektę, zmiany na rachunku bankowym, dwa P K, dodatkowo zestawienie obrotów i sald, dziennik księgowań, rachunek zysków i strat. To znaczy, że dodatkowo na przykład dodamy bilans, dodamy nową fakturę zakupu środka trwałego, możemy dodać przyjęcie środka trwałego, później likwidację środka trwałego, naliczenie amortyzacji, stworzenie tabeli amortyzacyjnej. To, co po drodze przyjdzie nam po głowie, do głowy, to będziemy tworzyć. Mam nadzieję, że w jakiś sposób pomogę Wam z tą obsługą. No i jakoś później damy radę. No dobra, najważniejsza rzecz, jaką robimy, no to musimy dać nazwę firmy. Ja po prostu dam salon. Wy na egzaminie tak samo możecie dać po prostu krótką nazwę, ewentualnie Wasze inicjały. To nigdzie nam się później w zadaniu nie wyświetli. Salon K T, OK. Firma, oczywiście wybieramy wersję próbną, bez wpisywania danych przykładowych. To o tym musicie pamiętać. Wersja próbna i nie wpisujemy danych przykładowych. Ok, firma może się tworzyć parę minut, w zależności od procesora komputera.
To, co w ogóle chciałabym z Wami tworzyć, mam nadzieję, że na to też starczy nam czasu, to po zakończonym, że tak powiem, takim przyspieszonym kursie rewizora chciałabym Wam pokazać, to już w takim pewnie ostatnim filmiku przed samymi egzaminami, co zrobić, jeżeli okaże się, że coś źle zaksięgowaliśmy, nie ma odwrotu, czyli tak zwane lifehacki, <laughs> jeżeli chodzi o, o rewizora, bo naprawdę sposobów na wyprostowanie wielu rzeczy jest naprawdę dużo. Mam nadzieję, że uda nam się to po prostu zrobić. Link do zadania, które teraz będę robiła, będę wpisywała dane, będziecie mieli w opisie. Zadanie jest pobrane ze strony arkusze kropka p l. Na stronie arkusze kropka p l macie pełną bazę egzaminów zawodowych, z tego co pamiętam od dwa tysiące trzynastego roku. Warto tam zajrzeć, warto po prostu posprawdzać sobie swoją wiedzę. Czy to jeżeli chodzi o egzamin praktyczny, czy też o teoretyczny, zawsze możecie te, tą stronę wykorzystać do nauki. Jeszcze troszeczkę nam tutaj ładuje. Mówię, nie martwcie się, że tak długo trwa tworzenie firmy. Zawsze trwa określony czas, trzeba o tym, na to zwrócić uwagę i na egzaminie się nie denerwować. Po prostu, żeby nie tracić czasu na egzaminie w tym czasie, kiedy cokolwiek nam się zgrywa, możecie zacząć na przykład sobie już księgować. Tak, żeby nie tracić czasu, bo po co siedzieć i patrzeć się w komputer. Jeszcze troszkę. Pamiętajcie o tym, że przed egzaminem zawodowym macie dziesięć minut na to, aby zapoznać się z treścią takiego egzaminu. To jest dobry czas na to, aby popodkreślać sobie dosyć istotne rzeczy, aby rozpocząć na przykład to księgowanie, aby, myślę, że to jest też istotne, przeczytać te dodatkowe informacje dotyczące funkcjonowania danej firmy, bo myślę, że to też jest istotne. Co jeszcze? Przeczytać dane identyfikacyjne przedsiębiorstwa, żebyśmy wiedzieli, z jaką firmą mamy do czynienia, co będziemy czy księgować, czy w ogóle jakim podmiotem będziemy. Myślę, że to też jest istotne, postawienie się w sytuacji takiego właściciela firmy, tak? Czy księgowej, księgowego, który obsługuje daną firmę. E, tutaj mam zadanie z roku dwa tysiące siedemnastego, z maja dwa tysiące siedemnastego.
Tak spojrzę na dokumenty, no ale chyba zostawimy rok tak jak jest. Ok. Wszystko nam się zgrało. Klikamy OK. Ja oczywiście tutaj mogę mieć minimalnie starszą wersję, bo jej nie aktualizowałam. Na egzaminach zawodowych macie najnowszą, aktualną wersję programu InsERT, dlatego myślę, że czasami minimalnie wygląd może odbiegać od tego, co będzie na egzaminie, ale to są czasami naprawdę jakieś takie drobne rzeczy. Na pewno nic istotnego, co może Wam później popsuć mm, pracę podczas egzaminu. No dobrze, od czego zaczynamy? Wpisujemy dane z tabeli, która znajduje się na zazwyczaj trzeciej stronie egzaminu zawodowego. Wpisujemy pełną nazwę. Przedsiębiorstwo. I uwaga! Pogrubionymi literkami macie informację, że w tym miejscu wpisujecie numer PESEL. Dlaczego wpisujecie tutaj numer PESEL? Ponieważ wszystkie dokumenty, które generujecie, mają w nagłówku nazwę firmy. Tą pełną nazwę firmy. Tam też wyświetla się Wasz PESEL. Dlatego uważnie przepisujecie swój PESEL albo za nazwą, albo pod. Aby po prostu klikamy Enter i wpisujemy swój PESEL. Ja tutaj dam jakiś przykładowy, dobra. <laughs> dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście. Wpisujecie swój PESEL. Pamiętajcie o tym, że bez numeru PESEL egzaminator nie jest w stanie ocenić Waszej pracy, ponieważ nie wie, do kogo taka praca należy. Oczywiście później pokażę Wam miejsce, gdzie zmienić PESEL, jeżeli na przykład okaże się, że coś źle przepisaliście. Ok, wpisujemy dane firmy, REGON, adres. Zawsze powtarzam, że uwielbiam egzamin zawodowy, ten e, A trzydzieści sześć, ale sama go jeszcze zdawałam w starej formule i e, po prostu jakoś mi pasuje. Kraków. Jeżeli mamy tutaj duże miasto, bo wiem, że tutaj często są pytania na lekcjach, jeżeli mamy, znaczy na egzaminie zawodowym zawsze mamy duże miasto, czy będzie Kraków, Wrocław, Warszawa, naprawdę te miejscowości są duże, to nie są jakieś małe wsie okoliczne, dlatego zawsze czy gmina, powiat, czy poczta, to będzie to duże miasto.
Województwo macie napisane, małopolskie. Skrytki pocztowej nie wypisujemy, bo nie ma informacji, strony internetowej nie, adresu nie, symbolu nie. Czy nazwę skróconą? Tak, mamy informację, nazwa skrócona, salon. Pamiętajcie o tym, że nie wpisujemy nic dodatkowego, tylko to, co mamy w tabeli. Ok, numeru telefonu nie mamy, ale mamy rachunek, który nazywa się rachunek bieżący. Zmieniamy nazwę, wpisujemy nazwę rachun-, numer rachunku i wpisujemy nazwę banku. Bank Zachodni. I jeżeli chodzi o stan początkowy, stan początkowy rachunku bankowego znajduje się w wybranych stanach początkowych w tabelce na następnej stronie. Tutaj mamy informację, że to jest siedemdziesiąt dwa tysiące osiemset czterdzieści złotych. Jeżeli musielibyśmy generować jakąś deklarację do Urzędu Skarbowego, to będziemy mieli informację na temat Urzędu Skarbowego i wtedy klikamy plusik i dodajemy Urząd Skarbowy. To też Wam pokażę później, jak dodać to z innego miejsca. Co istotne, wybieramy formę prawną. Forma prawna spółka z o o. Nie mamy informacji o osobie fizycznej do deklaracji i wiemy, że przedsiębiorstwo jest przedsiębiorstwem handlowym. Jeżeli zaznaczyliśmy spółka z o o, to może pokażę tak od podstaw. Jeżeli zaznaczymy spółka z o o, automatycznie nam tutaj zmieni się ten typ prowadzenia działalności. Więc tutaj nic już nie zmieniamy. Czyli tylko handlowa i idziemy dalej. Sposób rozliczenia V A T. Mamy informację, że mamy metodę miesięczną, rok dwa tysiące siedemnasty, kwartał drugi, czyli dodajemy rok dwa tysiące siedemnasty, kwartał drugi i metoda miesięczna. Nie mamy informacji o żadnej metodzie kasowej, czyli nic nie odhaczamy, klikamy OK. Jeżeli chodzi o V A T unijny, nie interesuje nas on, tak samo tutaj informacja, dlatego nic nie odhaczamy. Nie mamy żadnej informacji, nic nie zaznaczamy. Forma księgowości. Tutaj standardowo, jeżeli mamy spółkę z o o, będą to księgi handlowe. Symbol roku. Mamy informację, że dwa tysiące siedemnasty.
I rok obrotowy, i tutaj musicie zwrócić na to uwagę, że akurat w tym zadaniu rok obrotowy trwa miesiąc, czyli jest od pierwszego maja dwa tysiące siedemnastego do trzydziestego pierwszego maja. Bo, y, wiem, że czasami po prostu wpisując złą datę, później nie możecie zadekretować dokumentów. Więc to też jest istotne, żeby zwrócić tutaj właśnie uwagę na ten rok obrotowy. I myślę, że rzecz <laughs> jedna z takich podstaw, pamiętajcie o tym, że nie tworzycie planu kont. Bo jeżeli utworzycie plan kont, pojawi Wam się plan kont z wielką analityką, której nie będziecie później w stanie usunąć. Czyli nie tworzymy planu kont, będziemy go tworzyć samodzielnie. Ok, wariant rachunku zysków i strat. W informacjach mamy, że będzie to rachunek zysków i strat porównawczy, czyli będziemy działać wyłącznie na kontach zespołu czwartego. Jeżeli nie mamy nic o przepływach pieniężnych, nic nie zaznaczamy, idziemy dalej. Rejestry księgowe. W zadaniu mamy informację: usuń wszystkie rejestry, a następnie dodaj jeden o symbolu R K. Czasami tego nie robicie. Oczywiście jest to możliwe później do usunięcia. Też Wam to pokażę, jak to zmienić, ale dodamy. Dodajemy po prostu R K, nazwę, rejestr księgowy. I co jest istotne, nie zaznaczajcie tutaj nic, bo czasami są osoby, które są za bardzo wyrywne. Najlepiej zostawić to w spokoju, nic nie zaznaczać. Jeżeli później na przykład będziemy bilansować całość dekretu, zrobimy sobie to, że tak powiem, na piechotę, nic nie dotykajcie. Czyli tylko R K i rejestr księgowy i OK. Numeracja pozycji w dziennikach księgowań to zostaje bez zmian, nie mamy informacji żadnej w zadaniu. OK, obsługa numerów kontrahentów. W zadaniu mamy informację wspólna analityka dla odbiorców i dostawców, więc to zostawiamy. Współpraca rewizora z subiektem. Nic nie robimy, nie mamy tej współpracy. No dobra, jeżeli chodzi o dokumenty księgowe, tryb wprowadzania rozrachunków w zadaniu mamy informację utwórz w tle. Dalej nie zmieniamy nic. Kart płatniczych nie mamy, więc idziemy dalej. I jeżeli chodzi o numerację dokumentów, mamy informację, że dokumenty mają być łamane przez miesiąc i rok. Czyli musimy odhaczyć i miesiąc, i rok, aby automatycznie nam tutaj pokazywało.
Dobra, idziemy dalej. Imię i nazwisko szefa. Inf-, y, szefem jest Dominik Gajda, Identyfik-, identyfikator D G i nie wprowadzamy hasła. To jest dosyć istotne. Ok. Jeżeli klikniemy dalej, pojawi nam się podsumowanie. W tym miejscu możecie na spokojnie sprawdzić to, co wprowadziliście. Co istotne, tak? Plan kont, że nie zostanie wygenerowany, jaka jest analityka, numeracja dokumentów, dane przedsiębiorstwa. To jest moje miejsce, gdzie możecie wszystko posprawdzać. Jeżeli wszystko się zgadza, klikamy Wykonaj. I klikamy Zamknij. I dopiero w tym momencie program przechodzi nam w tryb takiej, w tryb już pracy, jeśli chodzi o zadania. W tym filmiku byłoby to na tyle. W następnym będziemy wprowadzać plan kont, będziemy zakładać kartoteki kontrahentów, będziemy zakładać księgi analityczne, wprowadzimy stany początkowe i na tym się zatrzymamy i później zajmiemy się dopiero kolejnymi rzeczami. Bilans czy rachunek zysków i strat zostawiam Wam na potem. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia. Myślę, że niebawem.